Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dane są punkty M równe minus 2 i 1 i N równe minus 1 i 3. Punkt K jest środkiem odcinka MN. Obrazem punktu K w symetrii względem początku układu współrzędnych jest punkt. Najpierw musimy środek odcinka policzyć. To w sumie nie musimy na razie tej prostej tutaj rysować, tylko liczymy MN, środek odcinka. Pamiętajcie, że zaczynamy odejmować od tej, co występuje na końcu, czyli pierwiastek z nawias kwadratowy n. Mamy tutaj minus jedyneczkę, odejmujemy od tego w nawiasie minus 2. Zamykamy to w nawias kwadratowy do kwadratu plus. I z y robimy to samo, czyli pierwsza z n jest 3, odejmujemy jedynkę, bo z m jest jedynka pierwsza, zamykamy i do kwadratu. Minus 1 minus 2 to jest tak naprawdę minus 1 plus 2, a minus 1 plus 2 to jest 1 do kwadratu 1. Bardzo dobrze, bzibzioszki. 3 minus 1 jest 2. No i 2 do kwadratu oczywiście jest 4. Zarąbiście, super. 1 plus 4 jest 5, czyli zostaje nam pierwiastek z 5. I teraz, kochani, <clears throat> to jest długość... O Jezu, ja długość odcinka. Dobra, to jest wzór na długość odcinka, a współrzędne środka wyliczymy łatwiej, bo ten środek będzie miał współrzędne minus 2 plus minus 1 to jest minus 3 na 2. To będzie pierwsza współrzędna środka. A druga będzie 3 plus 1 to jest 4 na 2. Sumujemy te skrajne. To jest po prostu 2. I to są współrzędne środka. I teraz mamy symetrię. Teraz musimy to narysować, ten punkt S na ośce. Nie, momencik. Tak i tak. I teraz na osi minus 3 to jest minus 1,5, czyli będzie jakoś tutaj i 2 do góry. Tu będzie punkt S. I teraz mamy symetrię. Tu jest minus 3 drugie, a tu jest 2. I teraz, bo pierwsza jest x-owa, druga jest y-owa, też zapamiętajcie. Symetria względem początku układów współrzędnych. No to teraz tak, jak względem początku układów współrzędnych, to zobaczcie. Robimy tak, tu musimy iść 3 i 2 w tą stronę i 2 w dół. To 2 przelatujemy w dół tu i w tą stronę, tą co w prawo, tu szliśmy 3,5, czyli będzie tu 3 drugie. Czyli symetria względem początku układów współrzędnych będzie tutaj S prim. Znaczy nie jest, no K, przepraszam, to miał być punkt K, więc on będzie K prim. I on będzie miał współrzędne, kochani, 3 drugie i minus 2. Czyli jeżeli jest symetria względem początku układów współrzędnych względem punktu 0, 0 tak zwanego, to znaki się odwracają. Było minus 3 drugie, jest 3 drugie. Było 2, jest minus 2. I to jest odpowiedź D prawidłowa. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zapraszam do oglądania poprzednich odcinków. Do zobaczyska, cześć!